Ależ piękna pogoda, pełne słońce. Zima niby wraca, coś tam mrozi. Tu mi się obsunęło, widzicie. Szkło zniknęło, bo wykopany wór zamieniłem na wór na szkło. Bo wyobraźcie sobie, że brakło mi worków na szkło w domu. Także spróbujemy to wszystko pozapełniać. No i co? No i włączę się, jak będzie coś fajnego. Osprężynowanko, farsz do flamingówki. Wszystko ląduje w taszce. Tu jest jakiś chyba kolor, tak mi się zdaje, jakiś szpikulec. Sprawdzimy to później. Ale tu coś jest. Czy mi się tylko zdaje? Dajcie mi chwilkę. A ja to sprawdzę. O proszę. Mosiądz albo miedziuszka. Takie coś od czegoś. Nie mam pojęcia, co to mogło być. A tu jest... A, to jest tylko puszka. Myślałem, że jakiś fajny kotlet, a tu zgniłka, o, widzicie. Taki zgniłeczek. No to nic, kopiemy dalej. Patrzcie, co się tu wyżygało. Kurde, kompletny. Nieuszkodzony. Lubiana. Może ma jakieś oznaczenia. Tylko pewnie dekielek się potłukł, dlatego wyrzucili. No nic, umyjemy, sprawdzimy, nie? No i proszę. Opłacało się fedrować. Jest blacha aluminiowa. Elegancko wpadło. Pamiętacie te złoża tych blach, które kiedyś tam eksplorowałem? No, było tego. Było tego masakrycznie dużo. I fajnie, że to wszystko wróciło w obieg. Tadam! A więc to tu pan Hilary zostawił swoje okulary. <laughs> Koreczek aluminiowy. Tu znowu jakiś makaronik. No, ale śmieci dzisiaj wyjedzie dużo, bardzo dużo. Tu jest, widzę, słoik po kolejnej farbie. Yy, zanieczyszczone szkło zawsze do śmieci, nigdy do szkła. Po jakichś farbach, olejach, chemii, pamiętajcie, zawsze do śmieci. A jak jest z farbą, to do chemii. A to co? Co to takiego? Latareczka taka była? Ja chyba tak. O, huta.
O, chyba pierwszy kotlecik. Tak jest, jakiś płaskowniczek taki fajny. Dzisiaj takie wykopki bardziej na śmieci niż na surowiec, ale takie też muszą być. Dobrze, niech śmieci wyjeżdżają. Ja już zapełniłem worek, teraz robię kupę na zaś, jakkolwiek to nie zabrzmi. Bateria, syf wyjeżdża. Także robię kupę na zaś ze śmieci. No to co? Co to jest? A to jest chyba A, te tusze do rzęs, do powiek. Nie wiem, nie znam się na tym. Aluminium. Aluminium, fajnie. Jak... O, porcelana. I pomrów. Powiedzcie mi, jak on tu zszedł? Jestem pół metra pod ziemią. Zejść to jeszcze rozumiem, ale jak on wiosną wyjdzie stąd, kurczę. Tego nie rozumiem. To co to jest? O kurde. Jakiś kolor, ale to ciężkie. Co to jest? Zobaczcie. Stawiam na mosiądz. Tu jest jakiś wałek w tym. Nagwintowany. Kurde, ale to waży. No. Pięknie waży. No muszę przyznać, że... No znowu pomrów. Złoże jeszcze troszkę się ciągnie. Nie jest głębokie, ale idzie w bok. Także troszkę jeszcze eksploracji będzie. Troszkę śmieci wyjedzie. Nie będą to jakieś, myślę, spektakularne... O, od okulara chyba, nie? Takiego ochronnego. Tak mi się zdaje przynajmniej. Myślę, że nie będą to jakieś spektakularne już ilości. Ale trochę się jeszcze Artur nadźwiga. Ale będzie to robił oczywiście Artur z przyjemnością, ponieważ wciąż jestem na etapie szukania słoika z pieniędzmi. Wiadomo, o co chodzi. Póki go nie znajdę, to będę kopał. Opa. Jeszcze jeden, ale jaja. No. Jeszcze jeden. Wygląda z chałupy. Co się tu dzieje? No nic się nie dzieje. Wiosna.
Proszę. Z sufitu zawsze najlepsze rzeczy spadają. Chyba trzecia dzisiaj blacha aluminiowa. Znowu jakieś szkiełko takie dziwne. O, znowu aluminium. Szkło na kupę, aluminium do taszki. Dzisiaj raczej bez fanfarów, ale nie o to chodzi, żeby były fanfary. Nie zawsze jest na bogato. Ważne, żeby likwidować takie miejsca, żeby było chociaż jedno mniej. Surowce wracają w obieg. No, jakaś butla. No jakaś, no flaszka, no jaka może, no. Polmos, proszę. O, złomik z miedziuszką przyklejoną, fajną, rudą. Dobrze. I eksploracja trwa w najlepsze. Calypso, Instant Mix, Orange, coś tam. To chyba była orężatka w proszku, nie? Nie wiem, czy jeszcze dzisiaj produkuje ktoś orężatki w proszku, ale kiedyś to było mega modne. O, a to co to jest? Ja wiem, co to jest. Aluminium. Energetyczne. Dwunasta wybiła. O, czy to jest <laughs> starożytna słuchawka prysznicowa? Tu będzie kolor. Ale ekstra. <laughs> A to co? O, tu jest chyba kawał żeliwnej rury albo coś takiego. Fajne, ciężkie. A tu jest chyba... Tak jest. Wek. Polska norma, już widzę. Meksykanin z Teksasu. Pozdrawiam cię, kolego. Pisałeś, żebym zbierał. Zbieram. Będę ci to odkładał. Ja już trochę tego mam. Ale ja tego nigdy nie wyrzucam. Jeżeli tylko jest dobre, to to zostaje u mnie. Bo bardzo wielu ludzi, jak się okazało, to wykorzystuje. Tak jak na przykład Filip albo Darek Nowicki. Czy wy to widzicie? <laughs> Kogo ja tu wykopałem? Uciekła z tego, z wyrobiska. Nie wiem, czy to będzie na filmie widoczne. Zobaczcie ją. Pyk, pyk, pyk. <laughs> Taka przygoda. Uciekła. Ale jaja. <laughs> Takim twardym snem spała, że nie zorientowała się, że ktoś jej do chałupy wszedł. <laughs> Ale kurde, fajna przygoda. Fajne spotkanie, nie?
A to co to jest? Jeszcze więcej sprężyn. Co to było? Nie wiem. A to co to jest? Państwowy monopol spirytusowy. O, i syczy. Czyżby tam była woda? Nie, no chyba nie. Ale zostawimy sobie tą buteleczkę. Zobaczymy, co tam w środku. O, perfumy. L perfum. Sprawdzamy, co? Uwaga. Nie, to tylko woda. Także. No i dobra, moi kochani. Wory wyjeżdżają. Wór śmieci wyjeżdża. Szkło na razie zostaje. Urobku tyle. Małymi takimi kąskami, ale widzicie, cała taszka. Śmieci tyle. To spakujemy razem następnym. Ziemi przewalone masa. Jeszcze tam chyba sprawdzę, ale to już poza kamerą. To mi się oczywiście obsunie. Albo wiecie, idźmy na zawał. O, pyk. No i złoże odsłonięte. <laughs> No to co? No to trzymajcie się, papaty.